Posad Pokrowski to miejscowość położona nieopodal Chersonia na południu Ukrainy. Rosjanie, wycofując się stamtąd, zastosowali taktykę spalonej ziemi, zostawiając za sobą nie tylko strefę gruzu, ale też zaminowując okoliczne pola i drogi. Na miejscu wraz z ukraińskimi saperami jest nasz wysłannik Marcin Lustig.
Obwód chersoński należy do jednych z najbardziej zapalnych regionów na Ukrainie. To właśnie tutaj każdego dnia dochodzi do wymiany ognia między siłami zbrojnymi Ukrainy a siłami zbrojnymi Rosji. Jak poinformowały władze obwodowe w Chersoniu, tylko minionej doby siły zbrojne Rosji ostrzelały ten region Ukrainy ponad 400 razy przy użyciu artylerii, moździerzy, a także dronów. A za cel ataku siły zbrojne Rosji ponownie obrały sobie obiekty infrastruktury cywilnej, takie jak budynki mieszkalne, a nawet punkty pomocy humanitarnych oraz placówki medyczne. Gorzej sytuacja niż w samym Chersoniu wygląda w tych małych miejscowościach pod samym miastem, jak w miejscowości Posad Pokrowski, w którym się aktualnie znajdujemy. Tutaj Rosjanie dokonali niebywałych zniszczeń po tym, jak zajęli tę miejscowość. Teraz, kiedy ta wioska została odbita z rąk rosyjskich, w wyniku kontrofensywy sił zbrojnych Ukrainy trwa rozminowanie terenu, bowiem Ukraina należy do czołówki tych państw, gdzie tych min jest najwięcej. Gorzej sytuacja wygląda tylko w takich państwach jak na przykład Kambodża. Specjaliści podkreślają, że rozminowanie terenu w niektórych regionach Ukrainy, w takich jak na przykład obwód chersoński czy charkowski, może potrwać całe dziesięciolecia. Jest to trudna i niezwykle żmudna praca. Saperzy muszą przeczesać każdy skrawek ziemi, gdzie zachodzi prawdopodobieństwo, że są miny. Nie tylko miny przeciwpancerne, ale przede wszystkim miny przeciwpiechotne. To właśnie te miny wyrządzają najwięcej szkód osobom cywilnym. To właśnie te miny powodują, że cywile tracą życie lub kończyny. Dlatego właśnie każdy teren musi być w odpowiedni sposób przeczesany. My znajdujemy się na tej części pola, która została już dokładnie i gruntownie przeszukana. Natomiast pod żadnym pozorem nie możemy właśnie przekroczyć tych czerwonych flag. Tam mogą być miny. Tam nie możemy się zbliżać ze względu na własne bezpieczeństwo. W związku z tym musimy mieć odpowiedni dystans, tak aby nie przeszkadzać saperom w wykonywaniu ich obowiązków, a jednocześnie nie narazić się na niebezpieczeństwo. Jak wcześniej wspomniałem, obwód chersoński to jest jeden z tych najbardziej zaminowanych regionów na Ukrainie. Tutaj w niemal każdej miejscowości, gdzie byli Rosjanie, pozostawili po sobie właśnie taki ślad, taki jak miny, przede wszystkim miny przeciwpiechotne. Te miny nie zostały tu wcale pozostawione ze względu na ukraińskich żołnierzy, przede wszystkim ze względu na cywilów, bo poza tym, że siły zbrojne Rosji zniszczyły większość budynków w tej miejscowości, dodatkowo zaminowali również pola uprawne, tak aby mieszkańcy nie mogli tutaj zajmować się tym, czym zajmowali się przed wojną, czyli uprawą roli. I teraz, aby właśnie pomóc mieszkańcom, aby po skutecznej kontrofensywie, jak już siły zbrojne Ukrainy wyprą wojska rosyjskie z całego obwodu chersońskiego, żeby ludzie tutaj mogli wrócić i w miarę jakoś poukładać sobie życie, wrócić do swoich dawnych obowiązków, ale do tego bardzo daleka droga, bo tak jak powiedziałem, rozminowanie niektórych terenów na Ukrainie może potrwać całe dziesięciolecia.